Mariusz Łowicki, ścigacz.pl. Dzień dobry, witam Was u stóp masywu Mont Blanc, gdzie będziemy rozmawiali o dwóch bardzo gorących nowościach, gorących na tyle, że właśnie te dwa motocykle trafiają w tej chwili do salonów w Polsce, długo wyczekiwane i oto one przed Wami, dwa nowe Benelli TRK 702, model zorientowany bardziej szosowo i model zorientowany bardziej terenowo z oznaczeniem X. Co te dwa motocykle sobą prezentują i co wnoszą na rynek motocyklowy? Zacznijmy od samego początku. Chciałbym, żebyśmy zaczęli rozmowę o Benelli nie tyle w kontekście tego, że jest to marka, która wraca na polski rynek, co bardziej chciałbym, żebyśmy pomyśleli o marce, która ma dobrze ponad 100 lat tradycji i naprawdę wie, jak projektować i produkować motocykle. I teraz 702 jest rozwinięciem modelu 502. 502 odniósł, no co tu dużo mówić, potężny sukces sprzedażowy. Był jednym z najlepiej sprzedających się motocykli we Włoszech. W pewnym momencie chyba był nawet na topie list sprzedaży. Sprzedał się w ogromnej ilości egzemplarzy w Hiszpanii, we Francji, w Niemczech, wszędzie tam, gdzie klienci poszukiwali motocykla, który zapewnia dobre osiągi, ale jednocześnie jest przystępny cenowo. Co więcej oferuje TRK na rok 2023? Zacznijmy sobie od krótkiego spojrzenia na kwestie techniczne. Silnik jest dwucylindrowym, rzędowym, zupełnie nowoczesnym piecem, który zasilany jest wtryskiem, dysponuje dwoma wałkami rozrządu, 4 zawory na każdy cylinder. Macie tutaj to, co w chwili obecnej prezentuje sobą nowoczesny przemysł motocyklowy. Te silniki nie odbiegają, jeżeli chodzi o technologię wytwarzania, osiągi, które oferują, czy poziom technologiczny od tego, co macie w tej chwili na rynku motocyklowym w tej klasie pojemnościowej. To, co odróżnia ten motocykl, jeżeli chodzi o jednostkę napędową od konkurencji, to jest na pewno mniejsze nasycenie elektroniką. Ten silnik nie dysponuje kontrolą trakcji, te silniki nie dysponują zmiennymi trybami jazdy. Tutaj nie możecie sobie wybrać, w jaki sposób tymi mapami zarządzać, bo po prostu tych map nie ma. Oczywiście argumentacja, która się pojawia na prezentacji prasowej ze strony Benelli, jest taka, że motocykl 70 końmi i ta moc jest absolutnie zarządzalna za pomocą prawego nadgarstka, z czym ja się osobiście zgadzam. Niemniej odnotowujemy ten fakt jako rzecz, która ten motocykl odróżnia. Przejdźmy dalej. Motocykl dysponuje zupełnie klasyczną rurową ramą spawaną z elementów. To wszystko jest przygotowane ładnie, estetycznie. Motocykl wygląda proporcjonalnie. Tutaj od razu zaznaczę, że o wyglądzie motocykli w ogóle nie będę mówił. Zgodnie z moją już długą tradycją nieoceniania estetyki pojazdów, ponieważ wolałbym, żebyście wy sami ocenili estetykę tego pojazdu.
Mi się podoba, moim zdaniem wygląda ok. Czy się Wam podoba? No to jest oczywiście pytanie do Was. Ale wracając do ramy, o której zacząłem mówić, mamy tutaj zestaw, który wygląda porządnie. Oczywiście też widać pewne skróty, jeżeli chodzi o cięcie kosztów. Rama pomocnicza tylna jest dospawana, tak samo wygląda kwestia przedniej ramy. Tutaj nie ma tych takich fajnych, zorientowanych na klienta rozwiązań, że możecie sobie ramę pomocniczą odkręcić i wymienić na nową w przypadku, kiedy ta stara się wygięła. Ale biorąc pod uwagę kwestię tego, jak wygląda ten motocykl cenowo, to też tutaj nie czepiałbym się tego, bo do ceny jeszcze w ogóle na sam koniec naszej rozmowy wrócimy. Mamy bardzo przyzwoicie wyglądające podwozie. Podwozie, które w przypadku obu modeli dysponuje z przodu odwróconym widelcem o średnicy rur 50 mm. To jest naprawdę potężny zawias, który daje bardzo dobrą sztywność. W przypadku modelu X tutaj mamy nieco dłuższy skok zawieszenia z tyłu, podniesiony do 154 mm. Skok obu zawieszeń przodu w obu motocyklach jest taki sam i do tego też jeszcze wrócę, jak będziemy rozmawiali sobie o jazdy. Niemniej zawieszenie z przodu i wahacz aluminiowy z tyłu prezentują sobą całkiem przyzwoity poziom i też taki standard, który nie odbiega od tego, co jest przyjęte w przemyśle motocyklowym. Hamulce, czterotłoczkowe zaciski, mocniejsze w odrobinę w wersji szosowej i takie bardziej klasyczne w wersji terenowej, przypominające to, co stosowało się i co się nadal stosuje w motocyklach japońskich o tych średnich pojemnościach skokowych. No i do tego mamy sporo ciekawych elementów wyposażenia, zestaw wskaźników podzielony na klasyczny wskaźnik kontrolek, które informują nas o kierunkowskazach, o ciśnieniu oleju, o włączeniu ABS-u i pięciocalowy monitor, który sprzedaje nam sporo informacji odnośnie tego, co się dzieje z motocyklem i który możemy sobie również zintegrować z telefonem, co też powoli staje się standardem w przemyśle motocyklowym i to nawet w zdecydowanie mniejszych pojemnościach skokowych. Motocykle ważą 215 kg waży wersja szosowa, 200 na sucho, 218 waży wersja bardziej uterenowiona. To też wynika z tego, że w przypadku wersji uterenowionej dysponujecie w standardzie centralną podstawką i motocykl ma trochę cięższe koła szprychowe, a nie koła odlewane, które są zastosowane w modelu drogowym. Natomiast są to mniejsze różnice, które tak naprawdę może nie tyle sprowadzają się do dekoracji, co jakoś w drastyczny sposób nie zmieniają charakterystyki obu tych pojazdów. No i teraz przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli tego, jak wygląda interakcja z motocyklem Benelli trk 702, 702 X. I tutaj Myślę, że możemy zacząć mówić o całej gamie bardzo przyjemnych zaskoczeń. Zacznę od samego początku. Na obu motocyklach siedzi się bardzo wygodnie, co biorąc pod uwagę to, od czego zacząłem naszą rozmowę, czyli tego, że Benelli produkuje motocykle od ponad 100 lat, właściwie nie powinno nikogo dziwić. Przy moim wzroście takim dosyć standardowym na poziomie 186 cm i wadze w okolicach 90 kg, czyli przy tej gabaryturze, w tym gabarycie, który ja mam, siedzi się tutaj bardzo wygodnie, pozycja za sterami jest zrelaksowana, ale z drugiej strony aktywna, pozwalająca na efektywne sterowanie. I owiewki, zaprojektowanie nawet tej małej szyby sprawia, że do prędkości rzędu 120 km na godzinę jeździ się tu przyjemnie, nie dmucha, nie wieje, nie podrywa, nie ma turbulencji. Mi się osobiście bardzo podoba. Jeździliśmy wersją TRK 702X po szutrach. Terenem bym tego nie nazwał, to były szutrowe dróżki takie, które możecie zobaczyć na materiale filmowym, ale z drugiej strony były na tyle kamieniste, że rzeczywiście trzeba było się trochę skupić na tym, żeby z tych dróg nie powylatywać. I jeśli chodzi o kwestie związane z jazdą w terenie, to myślę, że TRK jest motocyklem, który wymagałby odrobiny poprawek, dlatego że zwiększenie skoku w tylnym zawieszeniu zrobiło robotę, natomiast motocykl ma tendencję do dobijania przodem podczas jazdy po nierównościach. I oczywiście możecie to skompensować tym, że stale jesteście na gazie, że staracie się unikać miejsc, w których jesteście skazani na to, żeby tym zawieszeniem dobić. Niemniej jednak wystarczy chwilę opuścić gardę, chwilę zapomnieć o tym, żeby ten motocykl cały czas trzymać pod parą i wtedy od razu zaczyna to zawieszenie pracować w sposób nie do końca taki, jak ja bym chciał, żeby pracowało. W ogóle jeśli chodzi o zawieszenie w modelu X, tym bardziej terenowym, nie do końca podoba mi się dobór tłumień, ponieważ i to nawet chyba nie chodzi o to, czy one są zbyt małe, czy zbyt duże, bo motocykl ani jakoś specjalnie strasznie nie nurkuje i jakoś strasznie nie jest sztywny, więc to nie jest kwestia tego, czy one są za bardzo, czy za mało tam poustawiane. Natomiast wydaje mi się, że dobór charakterystyki tłumień jest taki, że motocykl na nierównych nawierzchniach potrafi zachowywać się nerwowo. Szczególnie jest to wyczuwalne podczas jazdy w zakrętach, natomiast to też nie jest jakimś dramatem, po prostu czuć, że tutaj w tym zawieszeniu jeszcze jest spory potencjał do poprawy. Silnik jest fantastyczny w obu modelach. On jest de facto taki sam, w związku z tym tutaj myślę, że możemy mówić wspólnie o obu maszynach. 70 koni ciągnie tak jak 70 koni. Tutaj też nie ma się co spodziewać jakichś fajerwerków, ale jest to 70 koni podane w bardzo dobry sposób. Piec ciągnie bardzo równo, podaje moc w sposób kulturalny, bez szarpania. Od 4000 ten silnik już się bardzo, bardzo chce rozpędzać. Skrzynia biegów pracuje genialnie. Myślę, że tutaj wielu japońskich albo europejskich konstruktorów mogłoby się uczyć od tego, jak skrzynia biegów powinna pracować w tym motocyklu. Naprawdę to chodzi po prostu jak na mikrostykach. Działa świetnie. Sprzęgło też motocykl nie jest jakoś przesadnie mocny, w związku z tym też nie ma potrzeby stosowania potężnego sprzęgła. To, które jest, działa bardzo precyzyjnie, jest łatwo dozowalne, naprawdę jeździ się tym bardzo fajnie.
Motocykl daje sobie z tym silnikiem znakomicie radę i w warunkach terenowych, i w warunkach stricte szosowych. Tutaj jeździliśmy po przełęczy Saint Bernard, takiej, gdzie naprawdę są spore podjazdy i naprawdę można z tego motocykla sporo wycisnąć. I przyznam się Wam szczerze, że nie było momentu, w którym by nas ktokolwiek wyprzedził. Tym motocyklem da się jeździć piekielnie szybko. Oczywiście to jest zasługa jakby całego motocykla, nie tylko silnika, natomiast silnik jest do tej maszyny w zupełności wystarczający. Jeśli chodzi o szosę, bo o niej chwilę mówiliśmy, to tutaj zdecydowanie lepiej radzi sobie wersja stricte szosowa z 17-calowym kołem z przodu, z aluminiowymi kołami. Motocykl jest w moim odczuciu, jakby korzysta z tego, że ma 17-calowe koło, które lepiej po prostu pasuje do jazdy po asfalcie. Czuć, że motocykl jest poręczniejszy, geometria wydaje mi się jest bardziej zwrotna, no jest to też na swój sposób oczywiste, bo ten motocykl ma być przede wszystkim stabilny, ten może być bardziej zwrotny. Lepiej czuć przednią oponę, przyczepność przedniej opony. Ten motocykl stanowi taki pakiet, w którym trudno się do czegoś przyczepić. Jest tu wszystko bardzo prawidłowo, starannie. Stanowi taką spójną całość, którą się bardzo fajnie jeździ po drogach. Jeśli mówimy o TRK, jeżeli zastanawiacie się nad wykorzystywaniem tego motocykla w terenie, to zawieszenie będzie tutaj największym ograniczeniem. Moim zdaniem w przypadku jazdy stricte terenowej, uwielbiane teraz tety, wyjazdy, rajdy, tego typu rzeczy, jak najbardziej tak. Natomiast może to jest też kwestia tego, że ja w opakowaniu ważę około 100 kg, a ten motocykl będzie się lepiej zachował pod kierowcą, który jest lżejszy i tego problemu z tendencjami do dobijania nie będzie. Niemniej jednak pakiet, który jest bardziej terenowy, w moim odczuciu jest pakietem trochę mniej spójnym od tego, który jest w przypadku szosowej. Spróbujmy podsumować sobie to, co my tutaj widzimy. Jeśli mówimy o tych motocyklach i porównujemy je bezpośrednio do konkurencji takiej topowej, japońskiej, to rzeczywiście możemy sobie tutaj wskazać na pewne niedostatki, możemy z całą pewnością wykazać punkty, które w przypadku Benelli TRK dałoby się poprawić. Natomiast nie możemy uniknąć w tym porównaniu porównania również ceny. Ten motocykl szosowy kosztuje 33 tysiące niecałe, a motocykl bardziej terenowy kosztuje 35 tysięcy. To jest połowa ceny wielu europejskich konkurentów i zdecydowanie niższa cena, jest to zdecydowanie niższa cena od większości japońskich konkurentów, bo tam ceny zaczynają się od 48-49 tysięcy za motocykle porównywalne pojemnościowo i porównywalne gabarytowo. To stanowi naprawdę niezłą ofertę. Ja wiem, że też nie unikniemy wątpliwości, dyskusji na temat tego, jak będą sprawowały się produkty, które są wyprodukowane na Dalekim Wschodzie, tak to ujmijmy, ale my też wiemy z serwisów, że te motocykle, szczególnie 500, one już wykręciły duże przebiegi, że nie ma z nimi większych problemów, więc tutaj o kwestię niezawodności i trwałości raczej bym się nie bał. Z pewnością jest to fajny pomysł na Wasz pierwszy nowy motocykl, bo dostajecie kawał fury, pełnowymiarowy motocykl o przyzwoitej pojemności, bardzo dobrych osiągach, który kosztuje niezłe pieniądze i który przez bardzo długo będzie dawał dużo frajdy z jazdy. Tak jak wspomniałem, motocykle właśnie trafiają do salonów w Polsce. Spróbujcie wyrwać testówkę i się tym przejechać i na pewno nie będzie to zmarnowany czas. Dzięki za uwagę.